Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. I ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu samochód na sprzedaż, jakim jest Dacia Sandero drugiej generacji w wersji po faceliftingu. Ten konkretny egzemplarz wyprodukowany został w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pod maską tego samochodu litrowa benzyna o mocy siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Przebieg tego egzemplarza to sto dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Oczywiście w pełni udokumentowany. Samochód pochodzi z polskiego salonu, tak więc jego historia oraz przebieg jest w pełni potwierdzona. Auto, jak Państwo widzą, oczywiście w białym kolorze, na alufelgach. Do samochodu dorzucamy drugi komplet kół, w tym przypadku zimowych na feldze stalowej. Z tyłu mamy czujniki parkowania, z przodu halogeny, światło L E D do jazdy dziennej, klimatyzację, dwie elektryczne szyby, wielofunkcyjną kierownicę, radio z zestawem głośno mówiącym, U S B oraz A U X-em. Tak więc wszystko, myślę, co potrzebne do jazdy w tym samochodzie się znajduje, jest obecne i oczywiście jest sprawne. Oczywiście przed sprzedażą wymieniony olej w silniku, filtr oleju, powietrza, kabinowy oraz świece zapłonowe. To wszystko po to, by Państwo dostali od nas już w pełni gotowy, sprawny do drogi samochód, w który nie trzeba będzie wkładać więcej swoich pieniążków. Wszystkie szyby w tym samochodzie, jeszcze tylko chciałbym to zweryfikować, nie mylę się, są oryginalne z roku produkcji samochodu. Auto, można powiedzieć, że nie nosi jakichś wielkich śladów użytkowania, aczkolwiek te wszystkie ślady też będziemy chcieli Państwu oczywiście w tym nagraniu pokazać. I tak myślę, że możemy zacząć, przechodząc od lewego przedniego błotnika, dalej po lewym boku drzwi, dwoje drzwi. Tutaj brak jakichkolwiek zarysowań, wgnieceń, dołeczków, rzeczy, które po prostu mogłyby Państwa oczy zrazić co do tego samochodu. Tutaj wszystko wygląda w porządku. Z tyłu, jak Państwo widzą, czujniki parkowania. Na tylnej klapie znalazłem taki malutki dołeczek wielkości groszówki. Gdzieś w tym miejscu. Może na nagraniu będzie to widać. Postaramy się to wyciągnąć. Nic niestety nie, obie-, nie mogę obiecywać. Postaramy się to ogarnąć i, i, i tak, żeby Państwo też byli zadowoleni. Ale zobaczcie, zero jakichkolwiek zarysowań na tym lakierze. Brak jakichkolwiek większych wgnieceń, uszkodzeń lakieru. Wszystko wygląda w porządku. Na przedniej masce z trzy cztery drobne odpryski. No rzecz totalnie jak najbardziej normalna. I tak się właśnie prezentuje ten samochód. Auto mamy cały czas odpalone, silnik pracuje bez zarzutów. Jest to ogólnie samochód, którym przez dziewięć miesięcy jeździła moja mama, więc jakby <laughs> też ma to do, to do siebie, że to auto musiało być cały czas sprawne i po prostu gotowe do jazdy. Z zewnątrz myślę, że Państwo wiedzą już wszystko o tym samochodzie, tak więc pora przejść do wnętrza. Wnętrze utrzymane w bardzo solidnym stanie. W bagażniku dos-, dosyć spora ilość miejsca. Pod spodem mamy, jak Państwo widzą, koło e, zapasowe. Tutaj mamy lewarek, klucze potrzebne do wymiany koła, mamy podświetlenie i jakieś dwa uchwyty e, na drobne przedmioty, czy na jakieś torby z zakupami. Jak to w Daci bywa, jest sporo tego plastiku. Zobaczcie tutaj na tapicerki, aczkolwiek to wszystko tutaj jest utrzymane naprawdę bardzo fajnie, bez jakichkolwiek dziur, zarysowań. Tak samo fotele, tam tylna kanapa. E, widziałem, że ma jakby takie zepsute, zepsuty kawałek przeszycia w tym miejscu. O, dokładnie tutaj zobaczcie. Jakby nie ma chyba się czym przejmować przy sześcioletnim samochodzie. Na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Bardzo czysty, fajny, schludny samochód. Zobaczcie, tutaj tapicerki też nie są uszkodzone. Z przodu to wszystko wygląda analogicznie tak samo dobrze. Elektryczne szyby, jakieś takie wstawki, nie wiem, imitujące karbon. Chyba Dacia aż tak mocno nie poleciała w tym temacie. Zobaczcie, tutaj wszystko prezentuje się świetnie, fotele czyste, niewysiedziane, niepopękane. Zobaczcie, jest wszystko takie, jak być powinno. Mamy możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera, schowek sporych rozmiarów, książka serwisowa, oczywiście wszystko w języku polskim. Jest to auto z polskiego salonu. I w sumie taki jeszcze można powiedzieć jeden mankament, taka jedna niedoskonałość powstająca w wyniku używania samochodu, to generalnie tutaj, gdy otworzymy drzwi, zobaczcie, mamy takie obicia dokładnie w tym miejscu, na tym słupku od pasów, czyli jeśli ktoś zrobił manewr taki, że ten pas został i drzwi zamknęliśmy, to niestety ten pas się poodbijał w tym miejscu i też kawałku tutaj na drzwiach. I jakby szczerze to od razu Państwu mówimy, pokazujemy, po prostu wolimy, żeby ktoś zaakceptował ten stan samochodu poprzez wideo, bo na miejscu okazuje się to wszystko prawdą, co powiedzieliśmy i przekonujemy się o tym codziennie, można powiedzieć, codziennie, e, gdy sprzedajemy samochód, to klienci też nas bardzo za to szanują, że właśnie na wideo pokazujemy naprawdę wszystko. E, zobaczcie, tapicerka w bardzo dobrym stanie. Mamy elektryczne szyby, oczywiście są one sprawne. Jedna oraz druga. To wszystko działa jak należy. Mamy elektryczne lusterka, co wcale w Daci nie jest standardem, żeby też ktoś nie pomyślał, że w standardzie były elektryczne lusterka czy szyby. No nie, moi drodzy, to, że auto ma sześć lat, czyli jest z dziewiętnastego roku produkcji, to nie znaczy, że ona na wyposażeniu będzie miała nawigację, kamerę cofania, asystentów, tempomaty i tak dalej. No nie. Każde auto jest skonfigurowane pod nowego właściciela, tak jak sobie ktoś ten samochód wybiera. Tutaj wybrał, myślę, moim zdaniem takie najbardziej potrzebne rzeczy do po prostu użytkowania samochodu. Mamy dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka, e, kierownicę z wielofunkcyjną, tutaj macie sterowanie radiem. Mamy komputer pokładowy, który pokazuje między innymi średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć na danym paliwie.
Temperaturę zewnętrzną i tak dalej. Zegary proste, fajne, o, podświetlimy je, czytelne. E, światła, halogeny, światła przeciwmgielne z tyłu. To wszystko tutaj działa. Na górze deski taki jest taka półka. E, tutaj to wygląda również fajnie, jest to ta sama imitacja co na klamkach. Mamy dwa nawiewy, możliwość zamknięcia, otwarcia samochodu od wewnątrz, światła awaryjne. Radio, e, nie jest ono dotykowe, mamy normalnie przyciski, mamy wejście U S B, A U X oraz Bluetooth, zestaw głośno mówiący. Poniżej banalny, prosty w obsłudze, fajny panel klimatyzacji. Jest to klimatyzacja manualna, oczywiście w pełni sprawna, jak i cały samochód. Mamy dodatkowo podgrzewaną tylną szybę. Tutaj dwa miejsca na napój, wnęka na jakieś drobne przedmioty, wejście dwunastowoltowe zapalniczki, pięciobiegową manualną skrzynią biegów. Tutaj półkę na jakieś drobne rzeczy, tradycyjny hamulec ręczny, kolejne wejście dwunastowoltowe zapalniczki, kolejne miejsce na napój. Tutaj kieszonka w tym fotelu. Nigdy, zawsze się zastanawiałem, do czego ona służy. A powiem Państwu, że tak jak w tym samochodzie może za bardzo nie ma miejsca na telefon, żeby go gdzieś elegancko położyć, no bo na desce rozdzielczej troszeczkę kiepsko, ponieważ będzie Wam to latać podczas przyspieszania, hamowania, będzie to wszystko czuć. A tutaj macie, zobaczcie, fajną kieszonkę. Zawsze macie telefon pod ręku, pod rękiem, pod ręk, pod rękoma. <laughs> I tutaj możecie go wsunąć, on jest wtedy fajnie, fajnie się trzyma w tym miejscu. To taki mój protip dla tych, e, którzy jakby nie, nie do końca wiedzą, do czego zagospodarować ten oto schowek. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten samochód. E, wszystkie mankamenty zostały Państwu przedstawione, pokazane. E, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych wybranych przez siebie elementów, to oczywiście serdecznie zapraszam do kontaktu. Na wszystkie pytania z chęcią Państwu odpowiemy. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej!